Jest 3 października, w studiu Skrajna 5 pan inżynier Krzysztof Tytko. Całość tej rozmowy będzie zmontowana i puszczona za jakiś czas. W międzyczasie tutaj robimy szybkie nagranie z apelem, ponieważ 10 października jest walne zgromadzenie, na którym będą debatować o wchłonięciu PGNiG przez Orlen. O co w tym wszystkim chodzi, co jest najważniejsze i jaka jest pana rola w tym wszystkim.
10 października jest nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy PGNiG i tam ma być podjęta uchwała, że nadzwyczajne walne zgromadzenie wyraża zgodę na fuzję z PKN Orlen. To jest, proszę Państwa, bardzo niebezpieczne dla polskiego społeczeństwa, bo tym sposobem finalizuje się przekazanie kontroli nad naszymi zasobami naturalnymi firmie, która ma najwięcej kapitału w swojej strukturze, kapitału obcego. PGNiG to jest firma, która ma 72% udziału akcji Skarbu Państwa, a PKN Orlen na dzień dzisiejszy po akwizycji energii i po wchłonięciu Lotosu ma 35%, czyli ma około połowę mniej własności Skarbu Państwa. A własność Skarbu Państwa to jest własność nas wszystkich Polaków. Jeśli skutecznie dojdzie do tej fuzji, to będzie oznaczało, że większość naszych zasobów naturalnych zalegających pod ziemią będzie przekazana pod kontrolę obcemu kapitałowi. Dlatego naszym zadaniem jako OKOPZN jest zrobić wszystko, żeby uczestniczyć w tym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy jako akcjonariusz i myśmy to zrobili. Większość nas z OKOPZN w trybie pilnym wykupiła akcje i zgłosiła akces, czyli dała dyspozycję do biura maklerskiego, ażeby zarejestrowano nas na tym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy. I tam, proszę Państwa, zgłosimy sprzeciw do podjęciu takiej szkodliwej dla polskiego społeczeństwa uchwały, czyli każdy z nas wstanie i powie, że ja jako akcjonariusz sprzeciwiam się podjęciu takiej uchwały i żądam zaprotokołowania tego sprzeciwu przez prowadzącego. Proszę Państwa, co to oznacza? My to po to robimy, ażeby w trybie pilnym przygotować pozew do sądu, żeby uchylił tą haniebną, skandaliczną i tragiczną w sumie decyzję. I dlatego też w trybie pilnym poszukujemy kancelarii, która by współpracowała z nami, żeby przygotować skuteczny wniosek. Jest to bardzo trudne zadanie, bo większość kancelarii, do których żeśmy się skierowali, odmówiła nam współpracy, bo większość tych kancelarii, proszę Państwa, współpracuje z wszystkimi spółkami Skarbu Państwa, więc tu jest pewien konflikt interesu i nie każdy ma odwagę, tak jak my, sprzeciwić się temu, ale jesteśmy na dobrej drodze. Być może dzisiaj albo jutro złożymy skuteczny wniosek. Przed tym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniem akcjonariuszy w czwartek o godzinie 15 jest zespół aktywów państwowych i zasobów naturalnych. Na te spotkanie ja zaprosiłem eksperta reprezentującego stronę społeczną, panią Teresę Adamską. Po drugiej stronie będzie kilku ekspertów, którzy jakby wcześniej wypowiadali się pozytywnie o fuzji, ale Lotosu z PKN Orlenem. To będzie na żywo. Ci wszyscy, którzy chcą zobaczyć, jakie argumenty wysunie OKOPZPN, a jakie argumenty wysunie jakby strona reprezentująca stronę rządową, więc zachęcam wszystkich do oglądnięcia tego, bo to będzie właściwie pierwsze takie zderzenie, o które OKOPZPN walczy już od kilku lat. Czyli zawsze byśmy chcieli, ażeby online zetrzeć się z ekspertami rządowymi czy z ministrami, którzy przez te 33 lata rządzili naszą gospodarką i doprowadzili do tak fatalnych skutków. I myśmy takich propozycji zrobili już kilka i zawsze nie odpowiedzieli na to. Proszę Państwa, podejrzewam, że oni znają siłę naszych argumentów i nie chcą się spotkać online, bo tylko takie spotkanie powoduje, że oglądający nas niech sami rozstrzygną, kto w tym sporze ma rację. Apeluję do całego polskiego społeczeństwa, ażeby wsparli nasze działania w tym zakresie. Otworzyliśmy subkonto, na które prosimy, ażeby w trybie pilnym do 10 października mogli zebrać odpowiednią pulę środków na ewentualną kancelarię, która by pomogła nam w przygotowaniu skutecznego pozwu.
Apelował inżynier Krzysztof Tytko. Bądźcie czujni, oglądajcie, wspierajcie, gdyż rzecz toczy się moim zdaniem o najważniejsze kwestie, mianowicie nasze zasoby, które będą albo w naszym posiadaniu, albo w posiadaniu obcym, co nie wróży dobrze dla nas wszystkich.